Wymiana grzałki dolnej w piekarniku pod zabudowę Amica. Musimy wymontować cały ten wbudowany piekarnik, wykręcając śruby, odłączając go od prądu i tak dalej. W piekarniku popsuła się grzałka dolna, która wygląda tak. Znaleźliśmy ją na Allegro, kosztowała 28 zł. Sama naprawa, wymiana nie jest zbyt skomplikowana. Przystępujemy zatem do pracy. Rozmontowujemy śrubki od tej rączki, żeby można było wysunąć i położyć. Jedna śrubka, druga śrubka. Śrubki zostają. Rączkę odejmujemy. Śrubki zostawiamy. Nic im się tu nie stanie. Te pokrętła też można byłoby usunąć, ale to jeszcze zobaczymy. Piekarnik jest zamontowany tymi dwoma śrubkami. Odkładamy je sobie ładnie z boku, tak żeby ich nie zgubić. W tym momencie nasz piekarnik można już wymontować. Piekarnik jest oczywiście elektryczny, jakbym tego nie wspomniał. Zresztą grzałka była elektryczna. 28 zł na Allegro plus koszty wysyłki. I możemy sobie już wysunąć go. Możemy go wysunąć. Piekarnik nam ładnie wychodzi, przykręcony na dwie śrubki. Odłączamy kabel zasilający od niego z tyłu. Kable są schowane sprytnie tutaj, bo wszystko jest zabudowane. Jeden kabel jest od płyty gazowej, drugi jest od piekarnika.
Wiadomo, że taki musi być przy kontakcie, ewentualnie używamy przedłużacza. Wypływamy go sobie delikatnie. O! Tutaj jeszcze ważna rzecz. Na górze tej kuchenki mamy tabliczkę taką znamionową. Gaz, model EP2402. Stąd wzięliśmy dane, żeby wybrać odpowiednią grzałkę oczywiście do Allegro. Tak wygląda nasz wyjęty piekarnik. A tu jest zasilający przewód od niego. Mamy mało miejsca, ale się bawimy. Musimy poodkręcać te wszystkie śrubki. Tutaj odkręcając ten śrubek bezpośrednio do płytki takiej zasilającej. To znaczy nie zasilającej, do płytki, do której dochodzą przewody. Bawimy się w odkręcanie śrubek. Odkręcamy wszystkie śrubki. Odkładamy w jedno miejsce. Tą, którą spadła też. Tutaj po bokach jeszcze mamy śrubki. Wkrętarka to wkrętarka. Mamy tu mało miejsca. Ciasna, nieduża kuchnia. Ostatnia śrubka. Zaraz je pozbieramy. Pokrywę możemy już. Jeszcze jedna śrubka. Latają te swobodnie śrubki po tym, żeby nie było. Zaraz je pozbieram. Tak wygląda wnętrze. Układamy to tu. Tak wygląda wnętrze naszej kuchenki położonej od tyłu. Transformator, kabel zasilający, rozprowadzenie, uziemienie i inne takie bajery. Nam poszła ta grzałka. Tutaj założę rękawiczki. Osłona termiczna, która powoduje to, że nie spali nam się kuchnia. Grzałka mieści się tutaj. I to jest właśnie ta grzałka zakupiona na Allegro. Folia nie będzie już potrzebna do tej grzałki.
Proszę, nówka sztuka grzałka. Jak widać zamontowana, więc wszystko składamy z powrotem. Żartowałem. Tutaj na dole właśnie jest miejsce na naszą grzałkę. Tutaj są zaizolowane przewody, do których była przyczepiona stara grzałka, którą już wymontowałem wcześniej, a teraz rozebrałem to, żeby sprawdzić, prawda, co jest przyczyną. Tak podejrzewałem, że przyczyną jest przepalona grzałka u dołu, więc rozmontowałem kuchenkę. Sprawdziłem, czy to faktycznie to. Zamówiłem na Allegro i teraz od początku ją rozbieram, prawda. Muszę ją wcisnąć tutaj, więc tego jeszcze nie rozbierałem tutaj na dole, ale raczej będę teraz musiał. Grzałkę przykręca się tutaj i te przewody się łączy, prawda. Ten z lewej strony, ten drugi po środku i tak dalej. Zrobiłem sobie oczywiście zdjęcie, żeby się nie pomylić wcześniej, jak były przymontowane, więc nie powinno być z tym problemu. Dobra, rozkręcamy jeszcze ten dół, który już nie jest taki łatwy. No tutaj w sumie mógłbym ten przewód właściwie wymontować chyba, ale zaraz zobaczymy, jak nam to pójdzie. Odkręciliśmy ten półśrubek, tu się jeszcze trzyma na nitach, więc to nic nie da. Możemy to właściwie tylko odgiąć. Zrobiliśmy zdjęcie tych przewodów tutaj i je odepniemy. No, ten mogłem odpinać? Tak, mogłem. Dobra. Odepniemy te przewody. Nie jest to taka łatwa robota. Uważać trzeba, żeby tego nie urwać. Aha. Przewody są, jak widać, kolorami. I odsuwniemy dzięki odpięciu tych przewodów, będziemy mieli więcej luzu, żeby włożyć grzałkę. Takżeż odkręciliśmy również ten pierdolniczek, żeby mieć więcej ulgi. No i teraz można powiedzieć, że mamy już wystarczająco dużo miejsca, żeby włożyć tą gniazdkę. Jeszcze nam przeszkadza co prawda to, ale to się widać tak naciąga już. Więc cóż, raczej przystępujemy do próby wkładania naszej grzałki.
No więc grzałkę wsunęliśmy, wysuwamy tą półeczkę. Grzałkę wsunęliśmy tutaj bez większych problemów. Wsuwamy na miejsce i już. No, grzałka jest już teoretycznie zamontowana. Teraz trzeba ją podłączyć i sprawdzić, czy na końcu będzie działać. Przykręcona tymi śrubkami. Osłona jest założona. Tutaj mamy kable. Podłączamy kable według poprzednio zrobionego zdjęcia, bo to chyba najlepsza metoda w tych czasach. Jeszcze oczywiście co? Przykręcamy to na miejsce. I już tak naprawdę poza przyłączeniem kabli zaczynamy wszystko ustawiać z powrotem tak jak było. Tu kable przymontowane, montujemy kable tu, tu i tu. No i git. Przewody według zdjęcia podłączone. Tutaj to przymocowane. Też według zdjęcia. Ten kabel, ten kabel, tu kabel, uziemienie takie kurwa, tu, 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 tu i tu, a tu. No. W każdym razie grzałka, powiedziałem, jest już zamocowana na swoje miejsce. Przewody są popodłączane. Na ten moment pozostaje nam tylko skręcenie właściwie tego wszystkiego i ułożenie tutaj osłony termicznej, tak jak się należy. Więc zaczynamy. Przegrodę termiczną ułożyliśmy, żeby niczego nam nie zjarała, nie spaliła. Teoretycznie moglibyśmy włączyć tą kuchenkę i sprawdzić, czy nasza nowa grzałka działa. Ale tak naprawdę nie ma nic nie działać. Przewody podłączone prawidłowo. Według starych zdjęć dociskamy tutaj osłonę termiczną, żeby nam przewody na osłonie termicznej, nie pod osłoną termiczną, po to, żeby nam nie zniszczyły się. Układamy. Robota jest tak naprawdę w tym momencie skończona. Zostało nam montaż z powrotem piekarnika na swoje miejsce, montaż osłon i tak dalej. Więc to robimy. Wyjęcie, włożenie grzałki. Dosyć proste. Grzałka kosztuje 30 zł. 40 zł z wysyłką. 28, 99 powiedzmy zakup, 10 zł wysyłka. Można znaleźć pewnie coś taniej, można pewnie i drożej. Grzałka jest ponoć oryginalnym produktem firmy <clears throat> Amica, dopasowanym według tabliczki. Montujemy osłony.
Montujemy tylną osłonę. Boczna już przymocowana, tylna, 6 śrubek. I bawimy się dalej. Prawie już zmontowaliśmy. Wszystkie śrubki zamontowane. Rozpoczynamy montaż piekarnika na jego miejsce. Do szafki. Sprawdzamy, czy jeszcze jakieś śrubki zostały. Ha! Jedna została. Dobra, tu są jeszcze miejsca na nie. Piekarnik na swoim miejscu. Wkładamy tutaj przewody. To jest właśnie od piekarnika, a to jest od naszej kuchenki. No i dobra, teraz musimy sprawdzić, czy piekarnik już działa. Najpierw sprawdzimy, czy działa kuchenka. Działa, czyli przewód jest podłączony. Teraz piekarnik. Jak widać, tutaj działa grill dolny, grill górny, a to jest pieczenie z obu stron. I teraz na 0 stopni włączymy na maksa i zobaczymy, czy nasza grzałka działa. Chwilę musi, wiadomo, pochodzić. Tak możemy sprawdzić górną grzałkę, ale w ten sposób nie sprawdzimy dolnej. Haha. Czy nic nie popsułem? No, grzałka ciepła. Górna już grzeje. Grzeje i to czuć. Ale nam chodzi o grzałkę dolną. Dobra. Zaraz sprawdzimy. Na razie wyłączamy piekarnik. Montujemy. Zamontowaliśmy uchwyt. Teraz sprawdźmy. O. Jeszcze musimy zamontować oczywiście piekarnik. Dokładnie. I wtedy go dokładnie będziemy sprawdzać. Jeszcze nie wkręciłem tych śrubek. Dwóch. Odpaliliśmy piekarnik.
I będziemy sprawdzać, czy działa. Działa. Grzałka na dole się nagrzewa również. Weźmiemy na maksa. Naprawa nie była skomplikowana. Grzałka do wymiany jest dosyć łatwa. No i działa. No wszystko jest zrobione tak jak należy. Tutaj jeszcze tą śrubkę można przykręcić mocniej. I tą, żeby nasz piekarnik nie wypadł. Dobra. No, już się porządnie nagrzało. Więc wszystko działa tak jak należy. Naprawa piekarnika nie była zbyt skomplikowana. Nie działała grzałka, było to widać, gdyż dół po prostu cały czas był zimny od jakiegoś czasu. Najpierw się porządnie spaliło, a teraz widać zadziałało. Ja już w takim razie dziękuję. I zapraszam do lajkowania oraz subskrypcji mojego kanału. Mam nadzieję, że komuś film się przyda. Jeśli będzie chciał to zrobić coś takiego, taką naprawę sam, ewentualnie. Już dotykać tego nie będę. Grzeje porządnie. Cały piekarnik działa. No wymiana piekarnika wiadomo, że to są duże koszty, a wymiana grzałki to jest 40 zł. Sama grzałka plus koszty wysyłki i trochę pracy, więc naprawdę warto to zrobić samemu. Nie mam pojęcia, ile wziąłby fachowiec, ale jak widać robota nie była zbyt skomplikowana. Dziękuję i zapraszam do subskrybowania oraz oglądania mojego kanału. Na razie. Piekarnik śmiga jak nowy.